Tip 1. Ten kit jest naturalną konsekwencją naszego bestsellera detalicznego, kremu Lipolitic, który jest kuracją do stosowania w domu specjalistycznie ukierunkowaną na brzuch.
This kit is the natural consequence of our bestseller for the retail, that is Lipolytic, that is a treatment for retail purpose, specifically targeted for the abdomen. So we were missing something that can work in a very strong way on the abdomen, and we decided to create this kit.
Ponieważ brakowało nam zabiegu profesjonalnego o silnym działaniu na brzuch, zdecydowaliśmy się stworzyć kit LipoFit. Tip 2. Trzyetapowy LipoFit Kit w ofercie AROSHA.
This kit is made of three different steps.
Ten kit zawiera trzy różne etapy.
The first one is the preparatory one, and it's a peeling made of glycolic acid in a small amount to give a light exfoliation.
Pierwszy etap jest przygotowujący i jest to peeling na bazie kwasu glikolowego w niedużym stężeniu, aby zapewnić delikatną eksfoliację.
The second step is made of two different phases, and it's made of two gels that have to be pre-mixed before applying on the skin.
Drugi etap składa się z dwóch faz na bazie dwóch różnych żeli, które muszą zostać wymieszane przed nałożeniem na skórę.
And the third step is the occlusive one, and is made of a bandage, one of our bestseller products.
Trzeci etap jest fazą okluzji i składa się z bandaża, jednego z naszych bestsellerowych produktów. Tip 3. Łączenie składników aktywnych i etapów.
Lipofit works thanks to the combination of these phases and steps.
LipoFit działa dzięki kombinacji tych wszystkich faz i etapów, dlatego rozpoczynamy od kwasu glikolowego dla łagodnej eksfoliacji skóry.
So we have to start with the glycolic acid for a mild exfoliation of the skin. Then we have to premix this kind of gel in a pot before applying them on the skin.
Następnie musimy wymieszać obie fazy żelowe w miseczce, zanim nałożymy je na skórę.
This is very important because we have to activate the active ingredients contained in these two steps before applying on the skin.
Jest to bardzo ważne, ponieważ pozwala aktywować składniki aktywne zawarte w tych dwóch fazach przed nałożeniem ich na skórę. Na zakończenie nakładamy bandaż na brzuch i zostawiamy na skórze na 30 minut.
At the end, we have to apply this bandage always on the abdomen and to leave it on the skin for 30 minutes.
Tip 4. Mieszanie dwóch różnych produktów versus użycie jednego kremu.
It's very important for this kind of activity on the abdomen to premix those kind of gel because we need to activate the active ingredients inside of them before applying on the skin.
Jest bardzo istotnym dla tego typu aktywności na brzuchu, aby wymieszać dwie fazy żelowe, ponieważ musimy aktywować znajdujące się w nich składniki aktywne przed nałożeniem ich na skórę. W tych dwóch żelach mamy różne rodzaje składników aktywnych, które mogą działać tylko razem i tylko po wcześniejszym połączeniu tych faz.
Inside this gel, we have different kind of active ingredients that can work only together and once the gel are mixed together.
Tip 5. Charakterystyka etapu pierwszego. Peeling glikolowy jest roztworem w sprayu zawierającym kwas glikolowy w niedużym stężeniu.
Glycolic acid is a spray solution made of glycolic acid in a small amount. We have to apply it on the skin for the preparatory phase in order to give a very light exfoliation of the skin.
Należy nałożyć go na skórę w fazie przygotowawczej w celu uzyskania delikatnej eksfoliacji skóry. Dzięki temu skóra jest przygotowana na otrzymanie składników aktywnych aplikowanych w kolejnych etapach zabiegu.
The skin is now ready to receive all of the active ingredients of the following treatments.
Tip 6. Charakterystyka etapu drugiego. W tych dwóch żelach mamy różne rodzaje składników aktywnych.
In this kind of gel, we have different kind of active ingredients. This is adipoSlim, that is the first phase we have to use, containing active ingredients for a very strong Effect.
Żel adipoSlim jest pierwszą fazą zawierającą składniki aktywne dla bardzo silnego działania lipolitycznego.
Inside we have a lipolytic complex made of ingredients from vegetable origin and also caffeine that has strong lipolytic effect.
Znajdziemy w nim kompleks lipolityczny na bazie składników pochodzenia roślinnego oraz kofeiny, która ma silne działanie lipolityczne.
We also have a warm effect due to a specific molecule which activity is improved by the second gel that is made of a specific active ingredients that can give something like a gymnastic for the skin and also a menthol-derived ingredient for a very long and powerful fresh effect.
Mamy tu również efekt rozgrzania za sprawą specyficznej molekuły, której aktywność jest pobudzana przez drugą fazę żelową złożoną ze specjalnych składników aktywnych, które dają efekt pewnego rodzaju gimnastyki dla skóry, jak również pochodnej mentolu dla bardzo długiego i skutecznego efektu odświeżenia. Więc po zmieszaniu tych dwóch faz osiągamy efekt gimnastyki naczyń krwionośnych, jak również aktywację wszystkich składników aktywnych.
So once we mix them together, we can have a vascular gymnastic and also the activation of all of the active ingredients.
Tip 7. Charakterystyka etapu trzeciego. To jest ostatni etap zabiegu, podczas którego stosujemy coś, z czego jesteśmy bardzo dobrze znani.
This is the last part of the treatment in which we are using something for which we are very well known, the bandage.
Bandaże.
This kind of bandage is resoaked in a solution in which we added an active ingredient that is from dermocosmetic origin.
Ten rodzaj bandaża jest nasączony roztworem, do którego dodaliśmy składnik aktywny o dermokosmetycznym pochodzeniu, wykazujący bardzo wysoką skuteczność i stabilność oraz bezpieczeństwo,
So it has very, very important efficacy and stability and safety test, but also a great performance.
ale również wyjątkowe działanie.
So we can have a treatment that can guarantee results, but also a high profile of security and efficacy.
Tak więc możemy zapewnić zabieg, który gwarantuje efekty, ale również wysoki poziom bezpieczeństwa i skuteczności. Tip 8. Bandaż z biodegradowalną matrycą. W tym przypadku zdecydowaliśmy się wybrać zupełnie nowy rodzaj bandaża zrobionego w 100% z włókien roślinnych.
In this case, we decided to choose a very new kind of bandage that is made of 100% vegetable fiber. This is very important because this kind of fiber is 100% biodegradable, but it's also very important because we can have a higher amount of active ingredients that can be released to the skin.
Jest to niezwykle ważne, ponieważ ten rodzaj włókien jest w 100% biodegradowalny, ale jest również bardzo istotne, że możemy go nasączyć dużą ilością składników aktywnych, które będą potem uwalniane do skóry. Więc mamy coś, co jest przyjazne naturze, a jednocześnie bardzo dobrze działające w zabiegu.
So we have something that is eco-friendly, but also something that is very well performing.
Tip 9. LipoFit Kit. Zdrowie i przeciwwskazania.
This treatment is for everybody who has some problem in the abdomen area, such as women, but also for men who has typically problem of fat in the abdomen area.
Ten zabieg jest dla każdego, kto ma jakiś problem w obszarze brzucha, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn, którzy mają typowy problem z tkanką tłuszczową w obrębie brzucha.
It can be used also by women in the menopause moment, because during this period sometimes we can observe this kind of problem.
Może być stosowany również u kobiet w okresie menopauzy, ponieważ z czasem właśnie w tym okresie możemy zaobserwować pojawienie się tego problemu.
We did a great search in terms of security for this kind of products.
Zrobiliśmy szereg badań w zakresie bezpieczeństwa tych produktów, więc generalnie nie mamy tu konkretnych przeciwwskazań czy skutków ubocznych.
So in general, we do not have important contraindications or side effects.
Z pewnością nie jest to zabieg dla kobiet w ciąży czy karmiących piersią, ale nie mamy więcej istotnych przeciwwskazań.
For sure, this treatment is not for pregnant or breastfeeding women, but we do not have other important contraindications to suggest.